Dzień dobry, witam na kanale Ekspert Szkody Wodne. Tu Andrzej Kabaś. Witam w nowym odcinku, w którym będę opowiadał o wyciekach na instalacjach, instalacjach wodnych i kanalizacyjnych, takich prawdziwych wyciekach, których tak naprawdę wszyscy się obawiamy, ale zawsze myślimy, że właśnie to nam się stało, jak widzimy jakieś plamy na ścianie, czy na suficie, czy gdziekolwiek. To mówimy o jakichś nieszczelnościach na instalacjach wodnych i kanalizacyjnych. Na początku warto zauważyć tak naprawdę dwie rzeczy, o których trzeba pamiętać. Po pierwsze, że zawód hydraulika w Polsce nie wymaga żadnych uprawnień kwalifikacyjnych, żadnych certyfikatów, czegokolwiek. Wczorajszy fryzjer może być dzisiaj hydraulikiem, co się wiąże właśnie z tym, że człowiek, który nie ma doświadczenia, bierze się za robotę, o której nie ma pojęcia i tak naprawdę robi na nas doświadczenie. I druga rzecz, o której też warto pamiętać, że te wcześniejsze instalacje, które my mieliśmy, które były prowadzone głównie po ścianach, już ich prawie nie ma takich instalacji. W dniach dzisiejszych wszystkie instalacje wodne, kanalizacyjne, woda użytkowa, centralne ogrzewanie, kanalizacja, wszystko staramy się ukryć w ścianach, no bo to tak średnio wygląda. Nikt nie lubi, żeby rurki wystawały, były widoczne. Pamiętając o tym, dzisiaj omówimy, jakie mogą być wycieki, jakie są przyczyny tych wycieków. Warto też zauważyć, że dziewięćdziesiąt pięć ponad procent wycieków to jest wina wykonawcy. pięć albo nawet mniej procent wycieków to jest wina materiału. Tak naprawdę czasami nawet niektóre wycieki, które spowodowane są pęknięciem materiałów, jakichś złączy trójników, kolan kanalizacyjnych czy wodnych, nie zawsze są spowodowane wadą materiału, tylko że wadą montażu. Tak jak się mówi po polsku, że instrukcja w języku polskim powinna się zaczynać słów zepsułeś. I dlatego, że Polak zwykle czyta instrukcję już po fakcie, jak już wszystko jest popsute. I to też bardzo często zauważyłem w swojej praktyce, że człowiek, który bierze się za robotę, nawet nie zapozna się z instrukcją od producenta, jak to trzeba wykonywać. Dlatego najwięcej wycieków, które my mamy, powstają w krótkim czasie po zakończeniu jakichś budów czy remontów. I niestety człowiek, który się wprowadza w nowy dom, w nowe mieszkanie, już musi się mierzyć z zawilgoceniem, z kolejnym remontem od razu po, po tym pierwszym remoncie. I takie sytuacje są bardzo częste, że po prostu wina wykonawcy. My też lubimy, żeby jak my robimy remont u siebie w mieszkaniu czy w domu, żeby wszystko ogarnęła jedna ekipa. Żebyśmy nie musieli szukać wykonawców, zgrywać, umawiać, kto co robi. Ten robi tylko płytki, a ten robi tylko hydraulikę, a jemu rurki przeszkadzają, a tamtemu płytki przeszkadzają, a tamten za płytki, a tam posadzka za niska. Chcemy, żeby na, do nas weszła jedna ekipa i zrobiła nam całość od początku do końca, żebyśmy sobie nie zawracali tym głowy.
I w tym tkwi problem, bo po pierwsze prawdziwy hydraulik zwykle pracuje sam, ma ekipę, może być ekipa, ekipa hydrauliczna, ale nie będzie nawiązywał jakichś ciasnych stosunków z firmami, które robią resztę wykończenia, typu posadzki, elektryka, tynki, płytki, cokolwiek innego. Bo robi swoje, skupia się na swoim i to tak jak się mówi, praktyka czyni mistrza, więc jeżeli my powtarzamy te same czynności w kółko setki razy w ciągu dłuższego czasu, my przybieramy doświadczenie. Tego nie unikniesz. Przybieramy doświadczenie, które jest niezbędne dla wykonywania tej pracy. Natomiast człowiek, który się bierze po raz pierwszy do tej roboty, myśli, że to jest prosta rzecz, jak Lego poskładam i wszystko będzie działać. Nie do końca. Te instalacje, jak widać, są bardziej skomplikowane niż by się myślało. Inaczej bym nie miał tyle roboty z tymi lokalizacjami wycieków, nie nagrywałbym ten film też. Dlatego bardzo ważne, żeby człowiek, który bierze się za jakąś robotę u nas w mieszkaniu, żeby miał doświadczenie, żeby miał styczność z materiałem, z którym my chcemy, żeby on pracował, albo czy my chcemy, żeby u nas w domu, w mieszkaniu był ten materiał, który nam zaproponuje ten fachowiec, czy nam on odpowiada jakościowo, cenowo i tak dalej. I jeżeli wszystko nam się zgrywa, to wtedy możemy się umawiać z wykonawcą na wykonanie instalacji. Natomiast jeżeli dla nas instalację robi fachowiec od wszystkiego, złota rączka, który i potynkuje, i elektrykę zrobi, i rurki, i poszpachluje, i płytki położy, i pomaluje, i firanki nawet na końcu powiesi, to bardzo duże wątpliwości wynikają, czy człowiek miał wystarczająco czasu, żeby przybrać odpowiednią, odpowiednie doświadczenie w tym, w tym temacie, czy on potrafi zrobić to wszystko szczelnie. Bardzo często widzimy takie sytuacje, jak przychodzimy na lokalizację wycieków, że deweloper zrobił instalację z jakichś rurek, doprowadził do jakichś tam punktów. Zwykle te rurki na chwilę obecną są montowane wszystkie po wierzchu, nie chowałem w ścianę deweloperzy. Przychodzi majster, chowa to wszystko do ściany i stwierdza, że on nie ma narzędzi, nie ma materiałów takich, żeby kontynuować w tym samym systemie tą instalację, tylko idzie, kupuje najtańszą zgrzewarkę albo najtańszą jak, jakąś zaciskarkę, albo w ogóle klucze jakieś i robi to wszystko na skręcane złączki. To wszystko chowa do ściany i tak naprawdę praktyka pokazuje, że połączenie pomiędzy instalacją dewelopera a instalacją, którą łączy ten mistrz, to jest właśnie najsłabszym punktem jest. I mm, bardzo często widzimy takie sytuacje, że człowiek chowa w ścianie to, czego nie powinno się chować, na przykład złączek skręcanych nie powinno się chować, bo złączki skręcane muszą być regularnie serwisowane, dokręcane, dociągane, dlatego że po pewnym czasie te złączki zaczynają przeciekać, puszczają i zaczynają przeciekać. Albo na przykład stosują najtańsze złączki, jakie można znaleźć, gdzieś tam jakieś marketowe, mogą te złączki też przegrzać i później jak je łączą, to w tym miejscu to może puścić. I to też dla nas to też pewny kierunek, jak my wiemy, widzimy, że człowiek, że instalacja na przykład od wodomierza wychodzi jednym systemem, a my widzimy, przy, że przy oczkach, przy baterii jest inny system, to pewnie gdzieś w pewnym miejscu zostało połączenie zrobione, które e, może być nieszczelne. Dlatego my też kierujemy się tym, żeby, żeby te, te takie elementy posprawdzać. Ogólnie mm, trudno powiedzieć, jaki materiał jest bardziej wadliwy, mniej wadliwy. Dyskusje są na ten temat na rynku, ale z pewnością mogę powiedzieć, że z tego powodu, że większość wycieków, ponad dziewięćdziesiąt pięć procent wycieków to jest wina wykonawcy, to system, który ma najwięcej połączeń, jest najbardziej pod tym względem niebezpieczny. Jeżeli hydraulik najmniej ingeruje w ten system, to znaczy, że mniej ma możliwości do wykonania, do popełnienia jakiegoś błędu. Przykładowo, jak my mamy instalację ogrzewania podłogowego, to jest prawie że niemożliwe, żeby cokolwiek się z tym stało, bo to jest jedna rurka, która łączy się na rozdzielaczu, idzie na obwodach i później wraca z powrotem do tego samego rozdzielacza. Dwa połączenia mamy na rozdzielaczu, które my widzimy, a reszta rurki idzie cała. Jeżeli my zastosujemy dobrej, dobrej jakości rurkę, dobrej marki, na którą zresztą też będzie gwarancja od producenta, możemy mieć pewność, że przez długie lata to nam będzie służyło bezawaryjnie. Tak samo można wykonać również instalację sanitarną, hydrauliczną. Jeżeli mamy też rozdzielacz, od rozdzielacza do każdego punktu nam podchodzą rurki i tylko kolanko będzie w ścianie, to jest, będzie jeden punkt na rozdzielaczu, drugi punkt będzie na kolanku w ścianie. To są dwa punkty, które będą niebezpieczne, ale reszta rurki będzie połączona bez trójników pod posadzką. Dalej idziemy, dochodzimy do instalacji elastycznych, takich typu PEX, czy Canterm, czy T C, czy Rehau. Różne są takie instalacje, które mają trójniki, są łączone w posadzce, tylko że również tych instalacji, tych łączeń na instalacji jest dużo, dużo mniej. Dlatego, że idzie jedna cała rurka i później tylko trójnik rozchodzi się, a tam, gdzie musimy zawinąć tą rurkę, to, to sama rurka się zgniata i po prostu robi się kolano i rurka idzie dalej. Później tak samo wyjście z posadzki na ścianę, również robi się łuk i rura też idzie dalej bez żadnych łączeń, bez niczego i mamy minimum trójników w posadzce, kolanka w ścianie. Również to może puścić. Najczęściej w takiej sytuacji winą wykonawcy co może być? Najczęściej to jest niezaciśnięta złączka, niezachowane kąty. Jeżeli mamy trójnik albo kolano z tworzywa zastosowane w posadzce i nie zastosujemy, zresztą tak jak zaleca producent, punktów stałych, żeby ten trójnik miał odpowiedni kąty dziewięćdziesiąt stopni, jeżeli my tego nie zachowamy, to jak powstaje napięcie na trójniku, ten trójnik może pęknąć i to też się zdarza. No i również, jak to pokazuje praktyka, to też jest wina wykonawcy, dlatego że nie zatrzymał kątów. Kolejną instalacją, bardzo popularną w Polsce, to są instalacje zgrzewane. Niestety instalacje zgrzewane Nie można powiedzieć, że sama siebie instalacja zgrzewana jest bardziej awaryjna, bo system łączenia tych rur, rurki ze, z, z kolanem, z trójnikiem, z kształtą, to jest system no, w miarę okej. No, jeżeli potrafimy normalnie zgrzać, dotrzymamy odpowiedniej temperatury, odpowiedniego czasu nagrzewu i tak dalej, wszystko, wszystkiego dotrzymamy, to to połączenie jest w miarę okej, tak? Jeżeli rurka będzie czysta, kolanko będzie czyste, nikt nas nie, nie będzie nam zawracał głowy, póki my to wszystko zgrzewamy, no to możemy liczyć na to, że połączenie będzie szczelne. Natomiast jeżeli czegokolwiek nie dotrzymamy, to może, może być awaria i tu jest w tym właśnie problem, że na przykład przy instalacjach elastycznych, jak mamy, mamy rurki elastyczne, to tych trójników połączeń mamy minimum. W mieszkaniu to może być w okolicy dwudziestu sztuk, w domu może być pięćdziesiąt. Natomiast instalacje zgrzewane to są setki połączeń i każde połączenie ma e, swoje niebezpieczeństwo, że może puścić. W kolejnych filmikach będę opowiadał, jak każdy system prawidłowo się łączy, zgodnie z instrukcją od producentów. Możecie subskrybować ten kanał, zresztą za kilka dni wyjdzie kolejny odcinek, w którym będę opowiadał, jak się łączy poprawnie te instalacje, żeby właśnie nie było wycieków. No i kontynuujemy temat instalacji kolejne, jakie jeszcze mogą być, na przykład klejone instalacje, tak zwane Nipko. No niestety te klejone instalacje, po pierwsze już nowych nie ma, już prawie nikt nie stosuje, tylko są stare sprzed dwudziestu lat instalacje. Nie sprawdziły się w Polsce, w naszych realiach budowlanych, w naszych, na naszych ścianach, w naszych posadzkach. Może przez to, że inny skład wody, za dużo chloru albo za mało chloru, nie wiem, a w każdym bądź razie ta rura nie wytrzymuje w polskich realiach. Jeżeli my mamy taką instalację już rozprowadzoną w ścianach i mamy pęknięcie, to warto się wtedy zastanowić, czy chcemy szukać ten wyciek, czy nie lepiej by było już całą nową instalację wymienić. A jeżeli my robimy remont, jeżeli my jesteśmy w trakcie remontu, odkrywamy ściany i widzimy taką instalację, to trzeba dobrze się zastanowić, czy nie warto by było teraz w trakcie remontu wymienić tą całą instalację na jakąś nową, czy peksy, czy zgrzewane, żeby ta instalacja już była pewniejsza, bo będzie nowa i może dłużej pochodzić. Dalej idą instalacje miedziane. Ponad dwadzieścia lat temu, jak mnie uczono, jak te rurki miedziane się łączy, i to opowiadano takie e, właśnie legendy o tym, że te rurki e, to służą wiecznie, że nic się z nimi nie dzieje. Niestety się dzieje z tymi rurkami. Niestety rurki miedziane też mogą puścić i dlatego też warto czytać instrukcję od producenta. E, wbrew pozorom sporo hydraulików, nawet prawdziwych hydraulików, nie wie dokładnie, jak poprawnie to się łączy. To też pokażemy w którymś z kolejnych odcinków, jak się łączy rurę miedzianą.
I dlatego e, niestety rury miedziane też puszczają. Jak my mamy instalacje miedziane, to nie jest gwarancją, że nie będziemy mieli przecieków. Rury stalowe. Instalacje z rur stalowych już dawno wyszły z obiegu, już w sensie, że ich nikt, nikt teraz na, na, na dzień dzisiejszy nikt nowych nie montuje. Stare są sukcesywnie wymieniane, ale nie są bardzo częste awarie na rurach stalowych. Właśnie najwięcej awarii to jest na łączeniu rury starej stalowej z jakąś nową instalacją, jak już idzie nowa instalacja. To w tym miejscu jest większa szansa, że cokolwiek może puścić. Też warto powiedzieć o tym, kto niesie odpowiedzialność za zastosowanie słabej jakości złączek. Czy chcemy sami kupić, pójść do marketu i kupić mm, najtańsze jakieś y, przedłużki, kolanka i później ponosić odpowiedzialność, czy zlecimy to hydraulikowi, który robi tą robotę, bo hydraulik ma dostęp do hurtowni, hurtownia trochę inaczej kupuje materiał, trochę inaczej sprzedaje materiał, bo rozumiem, na przykład hurtownia hydrauliczna sprzedaje tylko rzeczy hydrauliczne i ona rozumie, że ona niesie odpowiedzialność, więc jeżeli będzie sprzedawała słabej jakości towar, to nikt do niej w ogóle nie przyjdzie. Tak? W marketach to wygląda trochę inaczej, bo jak on sprzeda dwie, trzy złączki słabej jakości, to do niego i tak przyjdą po tapety, płytki, po co innego. Dlatego oni nie bardzo, nie dużo uwagi przydzielają jakości materiałów. Natomiast w hurtowni najczęściej, nie mówię, że w każdej, w każdej hurtowni zresztą nie byłem fizycznie, nie mogłem sprawdzić, ale w większości hurtowni to dzieje się w ten sposób, że oni pilnują jakości towaru, który sprzedają, bo im zależy na tym, żeby klient do nich przychodził następnym razem. Tak? Jeżeli do nas przychodzi hydraulik wykonawca, który ma dostęp do tych hurtowni, który ma dostęp do dobrych cen w hurtowniach i dobrej jakości towaru, to on może kupić te złączki i też może wtedy zresztą będzie ponosił odpowiedzialność, tak, za to, co kupi. Wiadomo, że tam może jakiś tam procent zatrzymać dla siebie, może nie, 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 nie dotrzymamy ten towar pełnej, w tej wartości, w której zakupił hydraulik, ale przez to, że on daje gwarancję na ten towar, też niesie za to odpowiedzialność, dlatego może nam trochę drożej ten materiał sprzedać, no ale coś za coś, tak? No i plus do tego też, jeżeli my mamy na, nawet dobrej jakości materiał, powiedzmy jakąś kolanko, przedłużkę czy coś yy, i jeżeli hydraulik zastosuje za dużo paku, podwinie, za mocno skręci, tu właśnie trzeba z głową podchodzić do tematu, nie, nie, nie warto za mocno skręcać, tylko odpowiednio podwinąć, odpowiednio z odpowiednią siłą dokręcić, tak żeby to nie pękło, a z kolei żeby to też nie puszczało. Jaki uszczelniacz zastosować na gwintach, to też o tym będzie wiedział hydraulik. Tu nie mam lekcji hydraulicznych, jak może z kolei kiedyś tam powiem o tym, jak poprawnie się podwija gwinty, tak żeby to nie przeciekało, ale to na pewno jest kwestia, to nie będę uczył, nie jestem w stanie wyuczyć hydraulików, hydraulików zawodu hydraulicznego, tym bardziej w tak krótkim filmie, bo to jest bardzo rozległy temat. No ale w każdym razie, jeżeli my zlecamy zakup i montaż prawdziwemu fachowcu, to mamy większą szansę, że takie wycieki powstaną. Sam wiem, sam mam zaprzyjaźnionych hydraulików, którzy tak naprawdę bardzo rzadko ze mną się kontaktują w temacie wycieków.
Więcej zlecają mi klientów, bo przychodzi hydraulik, robi instalację, doprowadza w ścianie rurki, a na przykład później przychodzi płytkarz i montuje baterie podtynkowe. Albo montuje baterie natynkowe zwykłe, jakieś tam wkręca przedłużki, zaworki, cokolwiek. I później powstają z tego powodu problemy. Człowiek myśli, że to wina hydraulika. Hydraulik dzwoni do mnie, ja przyjeżdżam, lokalizuję, okazuje się, że to nie jest jego wina, tylko wina tego, który kładł płytki. No i w tym momencie gdzie się dzieli e, zakres odpowiedzialności? Czy nie warto w tej, tej sytuacji poprosić hydraulika, który namontował całą instalację, dopłacić mu, żeby już dokończył tą instalację, żeby zamontował tą baterię podtynkową, natynkową, czy te zaworki podumywalkowe, żeby wkręcił to wszystko z odpowiednim uszczelnieniem, z odpowiednią siłą, żeby nam to nie przeciekało. Miałem taki przypadek na początku działalności, jakieś sześć lat temu ponad. Nowe mieszkanie było całkowicie zalane i przychodzę, pytam się właścicieli, że pewnie to robił jakiś majster od wszystkiego. Powiedzieli, że nie, przyszedł prawdziwy hydraulik ze sprzętem, zresztą tam był Canterm Push i to jest system, do którego wymagane są specjalistyczne narzędzia. Złączył to wszystko, poprowadził, rozprowadził i wszystko było skończone. No, byłem trochę zdziwiony, jak to, no zresztą hydraulicy też robią czasami błędy. Zacząłem sprawdzać i okazało się, że puściły zaworki podumywalkowe. A co było przyczyną? Tylko te dwa zaworki podumywalkowe zamontował meblarz. Ten, który montował szafkę pod umywalką, zamontował tylko dwa zaworki. Każdy z tych zaworków przeciekał. Te zaworki były wkręcone tak, że woda leciała spod tych zaworków prosto pod płytkę. Zalane całe mieszkanie, remont na ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych przez dwa zaworki zamontowane przez meblarza, który nie potrafił odpowiednio podwinąć pakułami, nie zastosował żadnego, żadnej pasty dodatkowej e, i po prostu jak on wkręcał zawór, pakuły się zsunęły i zalanie, całe mieszkanie do remontu, duże koszty, e, a wszystko przez to, że tak naprawdę dwa głupie zaworki, meblarz mówi, co tam, ja nie wkręcę dwa zaworki, no wkręcił, no niestety mamy z tego powodu taką sytuację. Przechodzimy dalej do instalacji kanalizacyjnych. Kiedy się uczyłem montażu instalacji sanitarnych, uczono mnie, że guma, która jest w, kanaliza- w tych kielichach kanalizacyjnych, to uszczelnienie, są prawie że wieczne. Niestety nie są. Te uszczelki też mogą się zestarzeć, tracą elastyczność i z czasem mogą puścić. I tu bardzo istotna rzecz, o czym warto pamiętać, że jeżeli w tym momencie rurki wszystkie były poskładane z odpowiednim spadkiem, to te przecieki są prawie że niemożliwe. Jeżeli składane było dwadzieścia lat temu, czy tam piętnaście lat temu, właśnie mniej więcej taki okres, dziesięć do dwudziestu lat, te uszczelki zaczynają puszczać. I jeżeli rura gdzieś mamy kontrspadek, albo brak spadku, w ogóle rura leży na równo, to w tym momencie woda zaczyna zacie- zaciekać w kielich i spływać po prostu pod posadzkę.
I tu robi się problem, tak, że ta stara instalacja kanalizacji też może zacząć przeciekać i to jest najgorsza w ogóle możliwa opcja, bo tak naprawdę nie ma sposobów, jak ten wyciek dokładnie zlokalizować. Po pierwsze, po drugie pytanie, czy warto, jak już nam uszczelka puściła, wiemy, że wszystkie uszczelki w tym czasie się zestarzały i mamy wyciek, to pytanie, czy nie warto by było tą całą instalację przerobić, powymienić te uszczelki albo po prostu rury na nowe powymieniać. I tak naprawdę z tymi starymi instalacjami sanitar- kanalizacyjnymi to jest taki główny problem, największy. A zresztą te nowe instalacje kanalizacyjne, jak się prowadzi, to największy problem to są jakieś uszkodzenia mechaniczne, że ktoś nie zgraduje rurę, włoży, podwinie się mu uszczelka, albo nie zastosuje smaru, też może się uszczelka podwinąć, albo może za słabo przyłoży, przyłoży siły, że ta rurka nie wejdzie, albo wyjdzie z tej rurki i będzie e, uszczelka poza rurką, że będzie też przeciekało, albo będzie jakieś uszkodzenie, przebicie rurki, na przykład bardzo często jak idzie rura i montujemy stelaż już po fakcie na posadzkę, nie widzimy, co jest pod posadzką, montujemy stelaż podtynkowy, geberit przez posadzkę i przewiercamy dziurę, albo nawet dwie, albo miałem jedną, jedno mieszkanie, które było sześć dziur przebitych, bo stał stelaż G K dla płyt gipskartonowych i to było przebite prosto na rurkę gipskartonową, ten profil był przekręcony. Więc na ile to jest istotne dowiedzieć się od właściciela, jak idą instalacje, jak nie wiedzieć, to w jakiś sposób to można byłoby też sprawdzić, no bo sześć otworów w jednej rurce kanalizacyjnej. Później, jak już ludzie się wprowadzili, zaczęli korzystać, wyciek, no to demontaż całej ścianki, rozbiórka całej łazienki zresztą, no remont całej łazienki tu się wiąże. Także to też, to też pokazuje, że po pierwsze instalacja kanalizacji w takim przypadku przecieka od razu, nie później, my od razu widzimy ten wyciek. I to w sensie od razu mówię, że w odstępie trzech do sześciu miesięcy od początku użytkowania tej instalacji kanalizacji. No i to też zależy od intensywności. Jak rura jest intensywnie używana, jak dużo tej wody lejemy, to ten obszar może być większy lub mniejszy. W każdym bądź razie znowu spotykamy się z tym, że problem wycieku na instalacji kanalizacji jest spowodowany wykonawcą. To jest wina wykonawcy, to nie jest wina materiału jako takiego, bo co ma producent materiału do tego, że hydraulik przebił rurę wiercąc, montując stelaż, albo że nie włożył kolano czy coś. No, to też bardzo istotne są umiejętności. Także to są właśnie takie wycieki, takie awarie są, które na chwilę obecną w większości sytuacji są przyznawane przez Towarzystwo Ubezpieczeniowe. Takie awarie prawdziwe, awarie hydrauliczne. Dlaczego są przyznawane? Bo to jest wyciek ukryty, który my nie widzimy, który jest w ścianie, może być nawet bardzo blisko pod baterią, ale jest w ścianie, my go nie widzimy, albo pod posadzką.
I dlatego towarzystwo ubezpieczeniowe chętnie za takie rzeczy płaci, bo to jest wyciek ukryty, który wymaga zlokalizowania, wymaga specjalistycznego sprzętu, wiedzy, doświadczenia. I dlatego my przyjeżdżamy i możemy bezproblemowo możemy w takiej sytuacji podpisać umowę cesji, to znaczy, że jest upoważnienie, że klient nas upoważnia do bezgotówkowego się rozliczenia z towarzystwem ubezpieczeniowym i wtedy my klient, klienta nic nie kasujemy, wszystko nam płaci towarzystwo ubezpieczeniowe, pokrywa całkowicie koszty. Wiadomo, że te wszystkie koszty, te wszystkie czynności, które my wykonujemy, są e, zgodnie z kosztorysem wyceniane, wysyłamy do towarzystwa ubezpieczeniowego i towarzystwo ubezpieczeniowe zgodnie z tym kosztorysem e, zwraca środki, natomiast klient e, za naszą usługę nie musi ponosić e, żadnych kosztów w takiej sytuacji, więc z kolei może to być nie najgorszy wyciek, tak powiem, tak, że klient z tego powodu nie ponosi żadnych kosztów. Po takiej lokalizacji wycieku, właśnie po takiej awarii, również towarzystwo ubezpieczeniowe chętnie będzie pokrywało i resztę kosztów, które my ponosimy związane z wyciekiem, osuszanie, odgrzybianie, ozonowanie, czy później odnowienie łazienki, podłogi, płytki, ściany i tak dalej. To wszystko malowanie, oni to wszystko już będą chętnie przyznawać. Także taki to dzisiaj był odcinek. Następny odcinek będzie właśnie, będę opowiadał w następnym odcinku o tym, jakie są instalacje, różne systemy instalacji na rynku i w jaki sposób je się łączy. Zapraszam do pozostawania w kontakcie, zapraszam do subskrypcji. Jeżeli ten filmik był dla, dla Was korzystny, możecie łapkę w górę i dziękuję, do widzenia.